Witam serdecznie, zapraszam do wysłuchania bardzo, myślę, bardzo ładnego, takiego wyjątkowego opowiadania Święty Mikołaj z Trzepaka, Barbara Kosmowska. Zośka mieszka nade mną i pewnie dlatego wszyscy sąsiedzi myślą, że to moja dziewczyna. Wystarczy razem wyjść z klatki schodowej albo jej pomóc znieść wózek z Emilem, a już całe podwórko gapi się na nas jak na jakieś małżeństwo. Też mi taka żona, w dodatku o rok ode mnie młodsza. Ale tego jej brata Emila to lubię. Wszyscy go lubimy. Chociaż nigdy się z nami nie bawi, bo albo jest przyklejony do swojego wózka z kolorowymi kołami, albo ma kolejne operacje. Z wózka sam nie wychodzi. Mogą go z niego wyciągnąć tylko Zośki rodzice. Wtedy Emil zaciska mocno zęby i z trudem robi kilka kroczków. Jak mu się uda, to bijemy brawo. Najchętniej chodzilibyśmy za niego, bo widać, że mu to sprawia wiele wysiłku. Za to uśmiecha się jak nikt inny, całą buzią. To mi nawet imponuje, bo trzeba być twardym gościem, żeby jeździć przez 4 lata od szpitala do szpitala i jeszcze się uśmiechać. Zośka też się nieźle uśmiecha, więc może tak mają w genach? Z jej genami ostatnio coś nie tak, bo chodzi jakaś smutna. Od kilku dni nie przebiega pod moimi drzwiami jak wiosenna burza i nie krzyczy naszej głuchawej sąsiadce pani Borówkowej: dzień dobry, dzień dobry! Dwa razy na wypadek, gdyby pani Borówkowa pierwszego dzień dobry nie usłyszała. I nawet nie spuszcza ze swojego balkonu jedzenia dla mojego kota, za którym przepada. To wszystko wydało mi się mocno podejrzane. Co się dzieje, Zośka? Zapytałem wprost, gdy spotkaliśmy się na naszej ławce. Wyciągnąłem do niej kobiałkę z czereśniami. Z ociąganiem wzięła jedną i zamyśliła się. Zośka! Delikatnym szturchnięciem przypomniałem, że siedzę obok. Mów, o co chodzi. Przecież widzę, że mamy jakiś problem. Celowo powiedziałem mamy. Jak się używa liczby mnogiej, drugiemu człowiekowi jest zawsze raźniej. To Emil ma problem, nie my, odpowiedziała cicho. Zmartwiłem się. Cały blok życzył Emilowi, żeby szybko wyzdrowiał. Lekarze twierdzili, że to możliwe, więc czekaliśmy na ten dzień. Kto wie, może po kolejnej operacji będzie mógł bawić się z nami w berka albo zagrać w dwa ognie? Nie chodzi o jego nogi, tylko o myślenie, rozpoczęła Zosia. On niczym się nie cieszy, dodała z goryczą. To może wpadnę z moim kotem, zaproponowałem. Florian był wyjątkowym bandytą i największym rozśmieszaczem na naszym podwórku. Pomyślałem, że Emila też rozbawi i będzie po kłopocie. Nie, dzięki. Zośka pokręciła głową. Muszę się dowiedzieć, co tak naprawdę chodzi mojemu bratu po głowie. Jasne, zgodziłem się niechętnie, bo wolałbym, rzecz jasna, osobiście załatwić tę sprawę. Dowiedz się, o co mu chodzi, a potem pomyślimy, co zrobić. I głowa do góry, dodałem już lekkim tonem. Spróbujemy jakoś się z tym uporać.
Zośce musiała się spodobać ta moja liczba mnoga, bo zaczęła majtać nogami i chętnie wyciągnęła ręce po następne czereśnie. Bo co to za wakacje bez czereśni? Następnego dnia przyłapałem Zośkę, jak manipulowała przy naszym dzwonku. Chciała zadzwonić, ale nie miała odwagi. Gwałtownie szarpnąłem za klamkę. Na mój widok przeraziła się, ale nadrabiała miną. Cześć, powiedziała cichutko. Przyniosłam resztki dla Floriana. Kot już łasił się do jej tenisówek. Co miałem mu za złe? W końcu tak dać się uwieść za kawałek kiełbasy to zwyczajny wstyd. Już wiem, co dręczy Emila, szepnęła, gdy karmiliśmy Floriana na balkonie. Super! Ucieszyłem się szczerze. To po kłopocie. Przeciwnie. Westchnęła i w tym momencie pomyślałem, że Zośka poza uśmiechem ma całkiem ładne oczy. Trochę szare i trochę niebieskie. Pójdę już, powiedziała ja nerwowo. Zastanawiałem się, jakby ją zatrzymać. Na szczęście pojawiła się mama z pączkami. Zosiu, musisz spróbować. Wycelowała w Zośkę półmiskiem. I zanieś kilka Emilowi, on tak lubi moje pączki. Pochwaliła się promiennie. No to mów, co z Emilem. Nabrałem odwagi i usiadłem naprzeciwko umorusanej lukrem Zośki. Bo on chce, żeby przyszedł święty Mikołaj, odezwała się wstydliwie. A przecież są wakacje. Nie ma śniegu ani Wigilii, nawet choinki. No i Mikołajów też nie ma. Wymieniła prawie przez łzy. Musi poczekać do zimy, mruknąłem, drapiąc się po głowie. Też mu to mówiłam, ale zimą ma kolejną operację i znowu spędzi święta w szpitalu. Kiepska sprawa, uznałem. A najgorsze jest to, Zośka wlepiła we mnie mokre oczy, że Emil przestał w ogóle wierzyć w Mikołaja. Powiedział, że go nie ma, skoro o nim zapomniał i osobiście nie przyszedł. O psia kość! Zakląłem szpetnie i też sięgnąłem po pączka, żeby zyskać na czasie. Trzeba mu wytłumaczyć, że się myli, rozpocząłem. To na nic, przerwała mu Zośka. On nie da się już przekonać i nie chce ćwiczyć, leży na łóżku, słucha jakiejś okropnej płyty. Coś się w nim skruszyło. Albo pękło, stwierdziła Zośka, a po jej policzkach potoczyły się łzy. Wiele bym dał, aby zatrzymać te łzy. Ten nieszczęsny strumyk. Tylko nie miałem pojęcia, jak się ratuje kobiety w takiej sytuacji. Mam pewien pomysł. Rzuciłem na wyrost, bo wciąż nic mi nie przychodziło do głowy. Jaki? Zośka otarła znów policzki i spojrzała na mnie z nadzieją. Są spojrzenia, które nawet w idiocie wykrzesują mądrość, pomyślałem z zawstydzeniem. Po prostu zrobimy święta, powiedziałem i klepnąłem się po udach. To klepnięcie jest bardzo męskie, dlatego lubię czasami klepnąć się po udach. Jak to święta? Po raz pierwszy Zośka trochę przypominała rybę. Chyba za bardzo otworzyła buzię i dlatego. No normalnie, wzruszyłem ramionami. Takie ze świętym Mikołajem i prezentami. A śnieg? Patrzyła na mnie z podziwem i to było całkiem miłe. Zrobi się i śnieg, zapewniłem. Co to za sztuka zrobić odrobinę śniegu? Mamy niewiele czasu i dużo pracy. Przywołałem ją do porządku. Wieczorem spotykamy się pod trzepakiem. Zarządzałem, widząc, że moje komendy skutecznie tamują nieszczęsny strumyk. Święta przecież mogą być zawsze, gdy czujemy się szczęśliwi, dodałem, a Zośka chyba mi uwierzyła, bo uśmiechnęła się całkiem świątecznie.
Wieczorem w wyznaczonym miejscu stawili się wszyscy. Mam na myśli tych, co podobnie jak Zośka i ja zostawali na wakacje w mieście. Mówiło się na nas dzieci z trzepaka. Ale to nikomu nie przeszkadzało. Lepiej być fajnym dzieciakiem z trzepaka niż lalusiem na zagranicznej wycieczce. Najpierw przyszedł Snickers i przyniósł apteczkę pierwszej pomocy. Odbiło ci? Zdumiałem się. Po co ci ta apteczka? Barbie powiedziała, że trzeba ratować Emila, to wziąłem. Barbie sama potrzebuje pomocy. Pomyślałem, ale nie potrafiłem się na nią gniewać, bo Barbie składała się z samych różowych marzeń i dobroci. Z daleka zobaczyliśmy Tomcia Palucha, targał pompkę do roweru. Ta pompka to po co? Zdumiałem się. Pokemon mówił, że coś z wózkiem Emila nie tak, to wziąłem. Tomcio wzruszył ramionami. No ładnie, westchnąłem bezradnie, patrząc na tę bandę nieudaczników. Brakuje nam tylko karetki pogotowie dla Emila. Mam wezwać? Zaproponowała cieniutko Barbie, która właśnie nadeszła, tylko ona miała telefon komórkowy, ale trzeba przyznać, wcale z tego powodu nie zadzierała nosa. Zośka też już szła w naszą stronę z jakimś wielkim kolesiem, na widok którego Tomcio Paluch zmarszczył nos. Nie cierpię wielkoludów, skrzywił się z obrzydzeniem. To mój kuzyn Szymek, przedstawiła Zośka Dryblasa. Przyjechał do nas na wakacje, jest koszykarzem, dodała z lekką dumą. I niepotrzebnie, bo nikt nie miał wątpliwości, że wkłada piłki do kosza jak pani z warzywniaka kapustę do siatki. Jestem Monia, przedstawiła się słodko Barbie i wystosowała odpowiedni rumieniec. Ech, te baby, pomyślałem z lekką pogardą, bo przecież nie o spotkanie towarzyskie pod trzepakiem chodziło. Zośka chyba myślała podobnie, bo szybko dodała. Szymek chciałby nam pomóc. Na przykład pogada z moimi rodzicami, bo bez nich się nie da nic robić. Jasne, zgodziłem się, ale nie szczerze. Jakiś Szymek będzie teraz korzystał z moich pomysłów, pomyślałem z niechęcią. Jeśli mogę się przydać, to chętnie, odezwał się wielkolud, ale pod warunkiem, że ty tu rządzisz, powiedział pogodnie. Ja? Udałem zdziwienie. Pomysł jest twój, a my będziemy cię wspierać. Wszyscy pokiwali głowami. W porządku, zgodziłem się. Nasze zadanie nosi kryptonim Święty Mikołaj przychodzi latem. Rozpocząłem, a w grupie zapanowała idealna cisza. Szło mi tak dobrze, jakbym całe życie zajmował się organizacją Wigilii w środku lata. A gdy powiedziałem, że święta mogą być zawsze, jeśli ludzie tego pragną i potrzebują, Tomcio Paluch z wrażenia o mało nie spadł z trzepaka. Plan jest super, ocenił Szymek. Mnie też się podoba, powiedziała Zośka. O rany, ale będzie zadyma, ucieszyła się Barbie, nieprzytomnie mrugając oczami. A co z prezentami? Zepsuł ogólną radość Tomcio. Za co kupimy Emilowi podarunek? I co mu kupimy? Zapadła cisza, a ja poczułem się nieswojo, bo rzeczywiście całkiem zapomniałem o worku świętego Mikołaja. Może sprawmy mu deskorolkę? Barbie, jak to ona najpierw chlapnęła, potem pomyślała, ojejku, sorki. Zaczerwieniła się. Potem czerwienił się Pokemon, bo chciał Emila obdarować piłką do nogi. Snickers wymyślił idiotyczne narty i nagle wszystkim zrobiło się przykro. Nie szukajmy prezentu bez pieniędzy, uciąłem. Zastanówmy się lepiej, jak zarobić parę groszy.
Może zrobimy lipcowy piknik, odezwała się myszka, która jak zawsze nadeszła niepostrzeżenie. Moglibyśmy w ten sposób zebrać trochę kasy. Myszka ma rację, ożywiła się Zośka. Ja przygotuję zaproszenie i upiekę sernik. Można go będzie sprzedawać za parę groszy sąsiadom. Myszka podchwyciła i pomysł i obiecała namówić brata na skrzypcowy koncert. Tomcio Paluch i Snickers zdecydowali, że będą zbierać do czapek pieniądze. Szymka poprosimy o pokaz amerykańskiej koszykówki, a Barbie, żeby zaśpiewała jedną ze swoich miłosnych piosenek. Poczułem się fatalnie, bo okazało się, że brakuje mi talentów, które mógłbym sprzedać sąsiadom. A tresura Floriana? Podsunęła Zośka. Przecież obaj jesteście cyrkowcami. Posłałem jej pełne przyjaźni spojrzenie. No i się zaczęło. Sam nie wierzyłem, że nasz piknik będzie się cieszył aż takim powodzeniem. Wysypał się z bloku tłum sąsiadów, a gdy Maciek zagrał na skrzypcach, pootwierały się balkonowe drzwi, podziwiano nas ze wszystkich pięter. Nawet Emil tkwił na balkonie. Siedział w wózku markotny, ale przecież tylko on nie wiedział, że tak naprawdę wszystko jest dla niego. I ciasto na papierowych tackach, i zimne napoje w plastikowych kubeczkach, i Florian udający akrobatę, a także amerykańskie popisy Szymka, nie mówiąc już o prawdziwym koncercie Maćka. Tylko Tomcio Paluch i Snickers nie mieli czasu nas podziwiać, bo bez przerwy biegali z czapką, która pęczniała od monet. A gdy zaśpiewała Barbie, posypał się nowy grad drobniaków, srebrny deszcz w lipcowe popołudnie. Wieczorem sprzątaliśmy plac zabaw zmęczeni i szczęśliwi. Pierwszy raz tak ochoczo porządkowaliśmy nasze podwórko, wyrzucając do kosza tacki, kubeczki, kolorowe ozdoby i pogubione zaproszenia. Jesteśmy przygotowani do świąt, oświadczyłem z powagą. Jutro kupujemy prezent dla Emila. Przez moment odniosłem wrażenie, że oczy Zośki dziwnie się zaszkliły, ale nie jestem tego pewny, bo w świetle księżyca wiele rzeczy wygląda inaczej niż w świetle słońca. Oczy pewnie też. W centrum handlowym nie marudziliśmy długo. Postanowiliśmy znaleźć dla Emila plecak, taki pasujący do jego wózka, bo plecak to rzecz w sam raz dla faceta. Z kolei dziewczyny uznały, że przydadzą mu się nowe ciuchy. Kupiły czapkę Formuły 1 i koszulkę z wizerunkiem Roberta Kubicy. Teraz Emil polubi swój wózek, zapewniła Zośka. Ze śniegiem nie mieliśmy żadnego problemu. Gdy obiecaliśmy sąsiadom, że usuniemy go potem z balkonów i trawnika, zgodzili się na rozsypanie płatków z gazet. Tylko święty Mikołaj. Skąd takiego wziąć w środku lipca? Może go wypożyczymy, podsunęła Barbie. Chyba nie ma takiej wypożyczalni, ostudził jej zapał Tomcio Paluch. I nie stać nas na taki luksus. Myszka smętnie spojrzała na garść grosików, które zostały w naszej trzepakowej kasie. Pogadam z moim tatą, zaproponowałem. Pracuję w hipermarkecie i tam są zawsze Mikołaje. Zimą, ostudziła mój zapał Zośka. Ale to dobry pomysł, dodała szybko. A ja pomyślałem, że dla niej pojechałem do Laponii po tego prawdziwego. Następnego dnia tato wrócił z pracy wcześniej niż zwykle w towarzystwie jakiegoś przystojniaka. To jest pan Michał, wyjaśnił. Na co dzień studiuje prawo, a od święta bywa u nas w sklepie Mikołajem. Spodobał mi się wasz pomysł. Chętnie odwiedzę Emila, powiedział pan Michał i po męsku uścisnął mi rękę.
Tego jeszcze nie było. W dniu planowanej wigilii pod nasz trzepak zaczęli schodzić się dorośli. I to nie z brudnymi dywanami. Szczerze mówiąc, nigdy przedtem nie mieliśmy tak dobrego zdania o naszych sąsiadach. Byliśmy pewni, że nas nie lubią, a oni nadciągali, taszcząc różne niezbędne rzeczy. Pan Leszcz, zamiast krzyczeć, że tkwimy pod jego oknem, postawił pod trzepakiem małą choinkę w donicy. Będzie dobra? Zapytał. To moja ulubienica, pogłaskał ją po zielonych igłach. Jutro do pana wróci, obiecałem, dziękując panu Leszczowi. Nagotowałam barszczyku, chwaliła się pani Borówkowa z trudem, dźwigając garnek. Są i uszka, bo tak trzeba. Pan Konieczny przyniósł opłatek, pani Malina płytę z kolendami, siostra pana Leszcza przybiegła ze świątecznym makowcem. Jeszcze trochę, a całe osiedle będzie miało <laughs> wigilię, kręciłem w zdumieniu głową, mocno klepiąc się po udach, bo w takiej chwili trudno się z całych sił nie klepnąć. Z pierwszym lekkim zmierzchem zajęliśmy swoje stanowiska. Szymek z Pokemonem na nasz znak rozpoczęli śnieżycę. W tym czasie Zośka i rodzice zadbali o to, by Emil zobaczył, co się dzieje za oknem. Ledwo przestało sypać, a już dzwoniliśmy do drzwi mieszkania Zośki z kolendą. Emil patrzył na nas z takim zdumieniem, że z trudem dobrnęliśmy do końca zwrotki. A kiedy w salonie odkrył choinkę pana Leszcza mrugającą kolorowymi lampkami i wigilijne dania na stole, ponoć się normalnie rozpłakał, bo inaczej nie potrafił okazać radości. Śnieg wyglądał jak najprawdziwszy, opowiadała Zośka pod trzepakiem. Emil chciał go koniecznie dotknąć, ale tata powiedział, że nie może, bo się przeziębi. A potem wszedł święty Mikołaj. Emil od razu mu obiecał, że już nigdy nie będzie wątpił w jego istnienie. No i te prezenty. Zośka aż poczerwieniała ze wzruszenia. Tak na nie patrzył, jakby były ze złota. Bo były, uśmiechnął się Szymek. Tyle złotych serc się na nie złożyło. Słuchaliśmy ich bezładnej opowieści, a w każdym z nas trwała piękna lipcowa wigilia. Uroczysta, nie mniej od tej grudniowej. Mikołaj przyniósł i dla was prezent. Zośka rozejrzała się wokół, wyjmując zza plecaków wielką torbę. Pokemon pierwszy dorwał się do torby. O rany! Jęknął. Dostaliśmy prawdziwy namiot! Jak tu nie wierzyć w świętego Mikołaja? Pokręciła głową myszka. Koniec z tym brudnym trzepakiem, ucieszyła się Barbie. Od dziś spotykamy się w naszym namiocie. Tego wieczoru nikomu nie spieszyło się do domu, a kiedy księżyc oświetlił buzię Zosi, to sobie tak nawet pomyślałem, że wcale by mi nie przeszkadzała ona jako, no, panna z kawalerem albo mąż i żona, ja i ona, mąż i żona. Niech sobie mówią. Najważniejsze jest chyba to, że Zośka mi uwierzyła. Teraz już rozumie, że święta wcale nie potrzebują kalendarza, bo one są w nas samych. Kiedy myślimy o innych, z tego wszystkiego mocno klepnąłem się po udach, jak prawdziwy mężczyzna.